Wtedy, gdy się najmniej spodziewasz, nagła wiadomość pchnie cię jak nożem. Tępy znajomy ból, znów stare blizny się otworzą. Nocą przy małym tranzystorze mróz mi pokąsał mózg i dłonie. Spikera chłodny głos sprawił, że wiem już, jak się tonie. Cienki lód, kruche szkło, Janis J., Brian Jones, Jimmy H., Anna J., kruchy lód, cienkie szkło, Steve McQueen, Ronnie S., Ryszard R., Elvis P., martwy film, martwy blues, kruche szkło, cienki lód, czas ołowiu. Słuchaj, to jest zwyczajne świństwo, tak się nie mówi do widzenia. Nie można wyjść od tak, w połowie snu i pół marzenia. Jeszcze wiruje twoja płyta, jeszcze się tobą ekran pali. O zimny światem gwiazd, jak ciężko żyć tym, co zostali. Cienki lód, kruche szkło, Janis J., Brian Jones, Jimmy H., Anna J., kruchy lód, cienkie szkło, Steve McQueen, Robin S., Ryszard R., Elvis P., martwy film, martwy blues, kruche szkło, cienki lód, czas ołowiu.
Cienki lód, kruche szkło, Janis J., Brian Jones, Jimmy H., Anna J., kruchy lód, cienkie szkło, Steve McQueen, Romy S., Ryszard R., Elvis P., martwy film, martwy lód, kruche szkło, cienki lód, czas ołowiu.